Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około 60 km na południe od Łodzi. Jego długość to 17 km, szerokość około 2,5, a średnia głębokość 3,5 metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
I 20 sierpień, kochani. Środa od samego rana dzisiaj. Piękna pogoda też. A ja mam luz, bo Przemek wysłał mi wiadomość, że wczoraj wieczorem udało im się ten telefon wyłowić, więc nie muszę tam jechać i nurkować, chociaż już się nastawiłem, całkiem fajnie by było. Sprzęt już wyjąłem, no ale musiałem schować z powrotem, no trudno. No dobrze, że zawiadomili, także sobie z Andrzejkiem i Bożenką usiądziemy, zrobimy spokojną kawkę, a dzień będę dłuższy, bo wcześniej wstałem. No bo wstałem już 7:30, żeby się przygotować, zjeść wcześniej śniadanko, żeby nie schodzić pod wodę z pełnym brzuchem ledwo co napełnionym, więc no dobra, ale będziemy mieli czas do 11 mniej więcej ma być piękna pogoda, więc wykorzystamy ten przedpołudnie, ten czas przed południem na byczenie się na słoneczku, bo przez jakiś czas chyba nie będzie później. To na razie. No i miłe odwiedziny. Od rana odwiedził nas Wojtek z Sandomierza, nasz stały widz mówi, że ogląda nasze odcinki, także bardzo nam miło.
Cieszę się bardzo.
No i co, no porozmawiamy zaraz, jak Wojtek będzie chciał, no to niech tam popatrzy na naszą starowinkę, łódeczkę.
Drodzy Państwo, jestem zachwycony. Odszukałem Odysa, sławna łódka. Przynajmniej ja wszystkie odcinki ich oglądnąłem.
No fajnie.
I za chwilkę Ela wychodzi na swój codzienny poranny spacer.
No tak, codzienny spacer, no nie? No to rzeczywiście...
Na pewno są już po śniadanku.
<laughs>
Na pewno są już po śniadanku.
Także repertuar ma opanowany, no nasz.
Także tak, no bo oglądam, po prostu oglądam, kochani, ja ich oglądam tutaj jak nic, dlatego że nie znam akwenu sulejowskiego, a jest to załoga, która robi dla żeglarzy i dla środowiska żeglarskiego bardzo dobrą robotę, ponieważ przepięknie propaguje sport żeglarski, a po drugie uczy nautyki i topografii akwenu sulejowskiego, który jest bardzo ciekawy dla żeglarzy, szczególnie dla nas, którzy pływaliśmy kiedyś w starych latach po Mazurach w latach 80.
<laughs>
Akwen sulejowski jest takim cofnięciem się, reminiscencją, wspomnieniem do tych czasów, kiedy było tak po prostu na Mazurach jak u was, gościnnie, wspaniale i dziko jak teraz, nie? To jest cały atut tego akwenu, prawda?
No. No, dziękujemy, dziękujemy za miłe słowa. No dobra, co, Wojtuś ucieka w takim razie.
Uciekam, żegnam się z Odysem, jestem w niebo wzięty, że mogłem zobaczyć tą legendarną jednostkę, że mogłem poznać to wspaniałe małżeństwo.
Żegnamy się jeszcze raz, tak?
Drodzy internauci, drodzy pasjonaci żeglarstwa, proszę oglądać kanał, śledzić z zapartym tchem, polecam go serdecznie.
<laughs> Wojtuś, bo powiedzą, że reklama.
I trzymamy, ten produkt nie jest lokowany, trzymam kciuki za nich, proszę Państwa.
YouTube nam zablokuje kanał.
Jeśli chcecie pływać bezpiecznie, to pływajcie i nie zapominajcie, nie stawiajcie nigdy roweru koło lodówki. Na jachcie możecie, bo wam kwiatki nie urosną.
No, jeszcze raz, cześć, no, trzymaj się.
Kłaniam się.
Także jak widzieliście, bardzo miła wizyta, a na horyzoncie widzę Zbyszka Graszkę na Graszce, to znaczy, może tak powiem, płynie sobie. Andrzej, widzę, jeszcze stoi też, chyba rybki łapie, muszą brać, jak nie odpłyną jeszcze. Może Zbyniu tu podpłynie i stanie. Widzę, Wojtek wychodzi. Zaraz będą płynąć niedaleko nas. To akurat ich sfilmujemy. Dziękujemy, dziękujemy za miłe odwiedziny. No, miejmy nadzieję, że się spotkamy jeszcze. Nie raz. No i Wojtuś odpływa.
No i już płyną pod grotem, teraz foczek i są pod pełnymi żaglami. To w takim razie życzymy miłego żeglowania. No i oczywiście zapraszamy na Sulejów. Do miłego spotkania. Zbliża się obiadek, a my wykorzystujemy piękną pogodę na słodkie lenistwo i wylegujemy się na deku tym razem. No i jest już po obiedzie. Słoneczko już zaszło. Tutaj troszeczkę szybciej zachodzi niż na Słonecznej, bo blisko drzewa są za plecami, tam się chowa. A wizyta Wojtka zmobilizowała mnie do pracy nad nowymi odcinkami, więc spróbuję tutaj zrobić. Co prawda na tym laptopie nie jest to takie proste jak na tym do montażu w domu, ale spróbuję jakoś. A Ela wypoczywa sobie też i tam coś zaraz będzie oglądać pewnikiem. Na wieczór ruszył się wiaterek. Jest z północy, a właściwie już nawet lekko północno-wschodni. Ale to tylko przez jakiś czas krótki będzie taki kierunek. Potem znowu odwraca się na północny zachód. No trochę będzie kręcił ten wiatr. Ale tu jesteśmy zasłonięci dobrze, także nic nam tu nie grozi. Więc tym wietrznym, wieczornym zalewem i widokiem na tamę kończymy dzisiejszy dzionek. Dobrej nocki. No i witamy 21 sierpień, czwartek. Piękna pogoda. Ela rozmawia z Anetką. I rozpoczynamy od kaweczki. Na horyzoncie Andrzej na róży z Bożenką i ze swoimi przyjaciółmi. Także z Wiesią i Wojtkiem, tak. Z Wiesią i Wojtkiem. Także jak przypłyną, to na spokojnie robimy grillka. Tym razem my idziemy do nich, bo gdzieś tam staną sobie.
W miarę, mam nadzieję, blisko. Ale zamkniemy łódeczkę, pójdziemy do nich i będziemy sobie siedzieć i miło biesiadować. Pora prawie że już obiadowa. Zawitaliśmy do Andrzejka i Bożeny. Przypłynęli tutaj, no i zostaliśmy zaproszeni na grilla. Będziemy robić grillka. Jest Wojtek też z Wiesią. Wiesia jeszcze tam na jachcie widzę, się wydostaje.
Nie, bo może oni coś ode mnie chcą, bo...
Myślałem, że ja... Nie odwrotnie, zastanawiały się, czy podpowiedzieć
Dobra, na razie się rozkładamy, więc damy sobie chwilę spokoju. Tym razem Andrzej jest mistrzem ceremonii.
Te są Urszuli.
Dobrze?
<laughs> Ja mogę wypoczywać.
Dobrze, a ja?
Na szczęście Grot jest w Nowosolu.
Dobrze.
To nie jest.
<laughs> Niech się trochę pomęczy.
A wiesz co, pytałam się o ten ser w Grocie tam.
<laughs> Nie, ale już grill się pali, już elegancko, proszę.
Mają serów od cholery, nie mają takiego, który by się
Ale żaden na grilla.
Karczuszek już tam się
nadawał na grilla.
Powiedziała nazwę, ale
Tak.
piecze dobrze.
mówi, kiedyś mieliśmy, ale teraz już jakiś dłuższy czas nie ma.
A tu dyskusja w najlepsze się odbywa.
Gorgonzola, jakiś taki, no Paweł kupił też jedną w Biedronce.
Dziewczyny tam sobie
Albo w Dino.
Gadają o serach
plotkują.
Taka, wiesz,
na grilla.
A, no tak.
taka kostka jak twarożek.
O chłopakach gadają.
No i jak żeśmy pokroili, to
A, o,
<laughs>
ładnie się opiekł dookoła, taki fajny brązowy się zrobił, w środku
co to?
Patrz, taki fajny brązowy miał wszystko dookoła.
taki mięciutki, lekko ciągnący. No super, no.
No nie? No.
Ja jeszcze nie trafiłam, zresztą może nawet nie patrzyłam,
Ja jej pamiętam. Wiesz, co w tym roku powiedziała?
Wiesz co, ja nawet nie wiedziałam, że są jakieś
W Stralsundzie byliśmy
na grilla.
sery na grilla.
i akurat tam Niemcy jakieś święto mieli.
No, nie wiedziałam. Muszę się pytać.
I tam parę było tych, wiesz,
Wunderwaffe.
Ale czołgi
okrętów wojennych. No i któryś był taki, co tam, no, widocznie współpracował z jakimiś, nie, tymi, wiesz, pancernymi, no nie?
ze Szlezwigiem. Tutaj, nie?
I taki był transporter jakiś. No i słuchaj, później jak akurat szliśmy i ten transporter pakowali na lawetę.
Jela chciała się do nich zapisać.
I zobaczyła i jej się czołgista spodobał.
Nie ciągnij. O,
A jak mnie
Mówi, jaki
ładnie.
wypomina!
ładny ten czołgista. Ja mówię, kurczę, co?
Zazdrośnik ty.
No.
Dzięki.
No i grilla już nie ma.
Trzymajcie się. Pozdrówcie bardzo Elunie.
Koniec. Rozstajemy się,
No i
O,
bo niestety Andrzej ucieka z
Gucia, jak będzie to możecie pozdrowić.
Jelunie też
Bożenką i z...
No, a Elunie bardzo.
O, proszę.
to my.
No.
To my.
No to co? To do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.
Buziaczki. No i Andrzej już odpływa. Przyjadą znowu za kilka dni.
No to do miłego zobaczenia. Dokończyłem dzisiaj filmik, który wczoraj zacząłem robić. Tam miałem problem, bo nowa wersja programu i troszeczkę zapomniałem, jak się napisy, bo tam trochę jest zmieniona ta wersja, ale dzisiaj dałem radę, przypomniało mi się wszystko. No i dokończyłem pierwszą część tego pobytu naszego tutaj, także będę mógł dalej wrzucić. No nie wiem, dzisiaj mi się wyładowała bateria, muszę ją naładować. Teraz tylko przeglądam, czy wszystko jest dobrze i jutro wrzucę. Już zaplanuję, także żeby nie było przerw. A na zewnątrz, no już wieczór. Jak widać, chmureczki podświetlone już słoneczkiem, które zaszło gdzieś tam za horyzontem. Tylko jeszcze widać je właśnie w chmurach po kolorze. Wiaterek się uspokoił. Nawet chwileczkę polatałem dronem, ale okazało się, że baterie miałem słabe. Rozładowały się w trakcie, jak leżał. No i tam miałem 40 parę procent, jakby startowałem, więc zrobiłem właściwie tylko taki próbny lot. Odleciałem trochę tutaj, pokazałem chwilkę, no i wróciłem. Zaraz naładuję baterię, to będzie można... Aha, robiłem próbę startu i lądowania tu właśnie z solarów. No i fajne lądowisko, wszystko wyszło dobrze. Także cóż, kochani, no jak przystało na zakończenie dnia, widokiem zalewu oczywiście kończymy. Do miłego, dobrej nocki, do jutra.